W poniedziałek po południu piłkarska reprezentacja Irlandii udała się do Gdyni na pierwszy trening po przegranym meczu z reprezentacją Chorwacji 1-3. To był jeden z najciekawszych dotychczasowych meczów Euro 2012. Trener Irlandii Giovanni Trapattoni bezpośrednio po meczu mógł być rzeczywiście zdenerwowany.
Yes, I think the first a little mistake because we have to slowly go out the box, and this a ball after 2 minutes put us in a very bad situation psychologically also.
Wczoraj mówiłem, że jesteśmy gotowi do mistrzostw, tymczasem już po 3 minutach tracimy bramkę. To zdecydowanie był nasz błąd. Być może Shay Given w tej sytuacji był zasłonięty i nie widział dokładnie piłki. Drugi gol moim zdaniem padł ze spalonego. To podcięło nam skrzydła.
And we had a little reaction after we consider also we take the second goal was to make an offside.
Za wcześnie mówić o jakichkolwiek zmianach na mecz z Hiszpanią. Trzeba się zastanowić nad naszymi błędami i wyciągnąć wnioski.
I don't know. I said also the goalkeeper, the referee, and then I said that they dominate the first with this superiority.
Musimy podjąć pracę przede wszystkim psychologiczną. Dawno nie daliśmy sobie strzelić 3 bramek, a pamiętam, że rozegraliśmy wiele spotkań nie tracąc żadnej. Podsumował trener Irlandii Giovanni Trapattoni.